Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejsza konferencja prasowa ma związek z programem Lepszego Koszalina dotyczącym polityki mieszkaniowej, a sprowokowana została między innymi wyborczą akcją jednego z kandydatów na prezydenta Koszalina, kandydata z Prawa i Wolności, który zażądał od wszystkich pozostałych kandydatów podpisania zobowiązania dotyczącego sprzedaży mieszkań w cenach preferencyjnych. I chcielibyśmy Państwa poinformować, że wszystkie nasze zobowiązania zostały zawarte w programie wyborczym i są dla nas obowiązujące. W dzisiejszej konferencji udział wezmą pan Artur Wezgraj, kandydat na urząd prezydenta miasta Koszalina, oraz pan Stefan Romecki, kandydat na radnego, pani Krystyna Michalczuk, kandydatka na radną i nasz ulubiony pan Stanisław Socha. Bardzo proszę, oddaję Państwu głos.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, tą konferencję zorganizowaliśmy akurat w tym miejscu zupełnie nieprzypadkowo, bo, ona bo to miejsce ilustruje pewien, pewien stan, jeśli chodzi o mieszkania w Koszalinie i pewien stan polityki mieszkaniowej. Jeśli Państwo się rozejrzycie dookoła, zobaczycie Państwo dwa zupełnie różne światy. Po lewej stronie czy z tyłu mamy budynki, które na pierwszy rzut oka wyglądają fatalnie, są w złym stanie technicznym, a po prawej stronie mamy budynki, które są otynkowane z wymienionymi oknami, które wyglądają na zdecydowanie lepsze. Te pierwsze są administrowane przez Zarząd Budynków Mieszkalnych, te drugie są administrowane przez wspólnoty mieszkaniowe. W tych pierwszych budynkach czynsz wynosi sześć czterdzieści za metr kwadratowy, sześć złotych czterdzieści groszy. W tych fatalnych, w tych po prawej stronie, w tych dobrych, ten czynsz wynosi trzy złote pięćdziesiąt groszy. To jest powód, dla którego powinniśmy dokładniej się przyjrzeć temu, jak wygląda polityka mieszkaniowa w Koszalinie. Pan
Bardzo prosimy, pan Stefan Romecki.
Szanowni Państwo, ja chciałbym powiedzieć o petycji, jaką mamy do mieszkańców Koszalina w sprawie obniżki opłat czynszu w mieszkaniach komunalnych. Zbieraliśmy i wciąż zbieramy te podpisy. Są różne akcje, są gdzie ludzie czekają, słyszeli już o tym, czekają, żeby na podpisy. Są też mieszkańcy, którzy no, zamykają drzwi, a wręcz nawet odganiają i nie wierzą. I dlatego chcemy, żeby, no proszę Państwa, no, są takie, tak jak tu widać na obrazku, te, te kamienice. Chcą, żeby mniej płacić, bo grożą im podwyżki według uchwały z dwa tysiące dwunastego roku.
I co bym tu dodał? No fatalne warunki. Są mieszkania, gdzie są toalety na zewnątrz, na podwórkach, są toalety wspólne, są ciemne kuchnie, są wspólne łazienki i wspólne kuchnie. I płacą więcej, tak jak tu prezes powiedział, pan Artur Wezgraj, sześć czterdzieści trzy, podczas gdy na Przylesiu płaci się trzy dwadzieścia za metr. No nie może być w dwudziestym pierwszym wieku, żeby takie opłaty, tak, tak skandaliczne y, warunki, w jakich ludzie mieszkają. A ustawa mówi, konstytucja, te mieszkania są dla mieszkańców o mniejszych zasobach, o mniejszych, yy, czyli niezamożnych. No myślę, że tyle, bo już wcześniej trochę...
Stefan, a jak tam akcja? Jak powodzenie akcji?
No akcja, akcja różnie, ale, ale fajnie, jest odbierana ciepło, tak jak na początku mówiłem, około półtora tysiąca już mamy podpisów, a zbieramy, szanowni państwo, w wolnych chwilach, gdzie mamy gdzieś tam między jakąś taką pauzę, małą przerwę wtedy, bo to ludzie pracują, to nie ma w domu, to koledzy czy koleżanki pracują, nie mamy na to tak zbyt wiele czasu, ale fajnie jest, fajnie się zbiera, no jak się podejdzie do kogoś i czeka z utęsknieniem, a kiedy oni przyjdą do mnie i, i taka radość, że jesteśmy, że, że być może coś się poprawi.
Panie Stefanie, za jedenaście dni wybory. Komu tą petycję wręczycie w takim razie i kiedy?
No pomyślimy, ale myślę, że prezydentowi petycję.
Przyszłemu prezydentowi.
Tak.
Bez względu na to, kto nim będzie.
I zobaczymy i wtedy później wierzę w to, że wygramy te wybory, będziemy w Radzie. Jak ten odpuści, wtedy my zawalczymy i pomożemy, bo nie może tak być w dalszym ciągu.
Czyli po wyborach ta petycja będzie wręczona.
Wy nie jeszcze urzędującemu włodarzowi wręczymy. A później, jeżeli nie odniesie to skutku, zlekceważy te podpisy mieszkańców, pokaże, jak, jak on traktuje ludzi. Także my zawalczymy o to, żeby doszło do tego, żeby obniżyć te czynsze albo powstrzymać podwyżki.
Dziękuję bardzo. Krystyna Michalczuk, zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Akurat mogę porównać te mieszkania, bo sama mieszkam w mieszkaniu wspólnoty i jestem jedyną członkinią, to znaczy jednym człowiekiem, który, który ma mieszkanie P G M-owskie. Wiem, jaka jest różnica między wspólnotami a Zakładem Gospodarki Mieszkaniowej. Jest strasznie i ludziom po prostu, którym ta krzywda się dzieje, którzy są w strasznych warunkach mieszkają, trzeba po prostu pomóc. I te czynsze, które są w tej chwili sześć czterdzieści trzy, są po prostu dla, za wysokie dla tych ludzi. I te, ci ludzie po prostu wołają naszej pomocy i my tą pomoc im po prostu damy. Musimy jakoś tym ludziom pomóc, bo te, ci ludzie wołają naszego wsparcia i chcą naszej pomocy. Dziękuję.
Pan Stanisław Socha, zapraszam serdecznie.
Kluczową sprawą w tym problemie, o którym tutaj rozmawiamy, są z pewnością czynsze, wysokość czynszów. W ciągu czternastu lat, to znaczy od dwutysięcznego roku, te czynsze wzrosły ponad dwukrotnie, a ściśle dwieście dwadzieścia procent. Weźmy pod uwagę, że w tym czasie ta substancja mieszkaniowa, za którą ludzie płacą coraz więcej, jest w coraz gorszym stanie, co zresztą tutaj widać. Nie da się wyjaśnić jakoś sensownie tej, tej polityki. Co więcej, wraz ze wzrostem czynszów wzrasta dług, z, z, wzrasta zadłużenie mieszkańców. To jest również oczywiste. Oczywiście nie jest to oczywiste w ratuszu, że jeżeli coraz wyższe są obciążenia ludzi niezamożnych, to oni są w coraz mniejszym stopniu wypłacalni. Także wzrosty czynszów będą, będą powodowały oczywiście wzrost zadłużenia. A tutaj plany są dosyć takie fantastyczne, gdy chodzi o, o, o wzrost czynszów, ponieważ na podstawie uchwały z dwunastego roku zakłada się, że do, do, dwutysięcznego, do dwa tysiące szesnastego roku wzrost czynszów jest co najmniej powiedziane dziesięć procent rocznie, czyli może być więcej, a na pewno nie może być mniej, bo do, bo do tego zobowiązuje, zobowiązuje uchwała. Czyli w rezultacie może być co najmniej osiem pięćdziesiąt w tym roku, w roku dwa tysiące szesnastym. Proszę Państwa, gdy porównać to do czynszów w, we wspólnotach mieszkaniowych, no to różnica jest istotna. Tak się składa, że ja prowadzę finanse mojej wspólnoty i u nas czynsz wynosi dwa osiemdziesiąt, gdy tymczasem i Z B M wpłaca taką kwotę za metr kwadratowy mieszkań komunalnych, a od mieszkańców pobiera opłatę sześć czterdzieści, czyli zarabia na tym, zarabia na naszym zarządzaniu dodatkowe pieniądze. Oczywiście nie ma jakiej, jakiejkolwiek mowy o udoskonaleniu mieszkań komunalnych. To są zawsze własne inicjatywy. Poza tym Z B M od czasu do czasu poucza mnie o tym, że ja mam zadbać o ich mieszkania za pieniądze, które oni od nas jeszcze biorą. No tyle można powiedzieć o tym absurdzie, bo to, to, tego się nie da y, objaśnić żadnymi racjonalnymi zasadami gospodarowania, gospodarowania pieniędzmi. Sprawę można po, podsumować krótko. Pieniądze, w, pieniądze publiczne w gospodarce mieszkaniowej są mało warte, bo oni muszą wziąć dużo, żeby dać mało, czy w ogóle nic nie dać.
Bardzo dziękuję. Pan Artur Wezgraj.
Proszę Państwa, te wszystkie informacje, które tutaj przekazujemy, były podstawą do budowania naszej wizji tego, jak ma wyglądać polityka mieszkaniowa, polityka czynszowa. Niewątpliwie ta uchwała, o której mówił przed chwileczką pan doktor Socha, jest uchwałą, która wymaga zmian. Ona jest troszeczkę szersza niż tylko, troszeczkę dużo szersza niż to, niż ten punkt dotyczący, dotyczący czynszów. Ona również określa sposób przydzielania mieszkań, który spowodował, że w Koszalinie mamy do czynienia z mniej więcej dwustoma mieszkaniami, które stoją puste, które nie mogą być przydzielone żadnej rodzinie, dlatego że te rodziny nie spełniają warunków ekonomicznych oraz rodzinnych na to, żeby takie mieszkania, mieszkania otrzymać i w związku z tym ta substancja stoi, stoi bezużytecznie. Uważamy, że należy zmienić tą uchwałę w tym zakresie w ten sposób, że te mieszkania zezwolić na ich, na ich sprzedaż po to, żeby środki, które zostaną uzyskane, przeznaczyć na poprawę warunków w mieszkaniach socjalnych, czyli poprawić to, co dzieje się w obszarze najuboższej części społeczeństwa. I druga sprawa dotyczy samej polityki czynszowej, która musi ulec zmianie, ale musi również ulec zmianie efektywność zarządzania, zarządzania spółdzielnią. Uchylimy ten, uchylimy ten paragraf dotyczący stałego obowiązującego wzrostu czynszu na rzecz czynszu racjonalnie, racjonalnie obliczanego. Jednocześnie, proszę Państwa, zamierzamy wspierać wszystkie formy budownictwa, które występują w Koszalinie, upraszczając procedury dotyczące w ogóle pozwoleń na budowę i udostępniania terenów pod budowę, ponieważ wychodzimy z założenia, że aby dysponować zasobem komunalnym, miasto nie musi być właścicielem tych mieszkań. Możemy sobie wyobrazić sytuację, w której właścicielem budynków nieruchomości jest deweloper, spółdzielnia, które, które udostępniają te mieszkania miastu, a te z kolei dopiero na warunkach mieszkań komunalnych wynajmują je potrzebującym mieszkańcom w ramach realizacji w ramach realizacji podstawowego, jednego z podstawowych za, zadań samorządu, jakim jest zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych e, społeczności i to tej społeczności, która jest e, uboższa. Również zamierzamy przywrócić korzystne zasady wykupu mieszkań, ponieważ jak pokazują te przykłady dzisiejsze, te, które oglądamy z tego miejsca, w którym stoimy, tam, gdzie mieszkania przychodzą w ręce prywatne, tam, gdzie tworzą się e, wspólnoty, tam gospodarowanie tym zasobem jest o wiele lepsze, o wiele efektywniejsze i, i zdecydowanie poprawia jakość życia samych mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Jeżeli wygra pan wybory, jaka będzie stawka bazowa czynszu?
Stawka bazowa czynszu to jest pojęcie, które powstaje na poziomie wojewody, który, który ustala tą stawkę tak zwaną odtworzeniową. Tyle, że stawka odtworzeniowa jest trochę wymyślona, dlatego że odnosi się do kosztów, które już zostały wygenerowane, a my mówimy o kosztach racjonalnych. Na pewno nie pozwolimy przez najbliższe lata, żeby ten czynsz w ogóle wzrastał.
Czyli będzie na, na tym poziomie sześć czterdzieści?
Jeśli uda nam się dokonać, dokonać operacji e, zmiany efektywności, efektywności zarządzania, to również mówimy o obniżeniu poziomu czynszów w mieszkaniach komunalnych, a już na pewno w mieszkaniach, które e, są takie jak te, które widzimy tutaj, tutaj obok, czyli w bardzo złym, bardzo złym stanie technicznym. Bo to, proszę Państwa, to przecież jest tak, że to miasto nie kupiło, nie zainwestowało w te mieszkania, ono je po prostu przejęło jako zasób komunalny. Ja bym rozumiał, że rozmawiamy o, o takich stawkach, które wymagają, wymagają uwzględnienia nakładów inwestycyjnych, które zostały poniesione przez miasto. Ale miasto ich nie poniosło. To są w większości budynki wybudowane jeszcze przed, przed wojną w ubiegłym wieku i miasto nie poniosło z tego tytułu żadnych, żadnych nakładów. Jeśli buduje nowe mieszkania komunalne, zupełnie o innym standardzie, wtedy możemy rozmawiać o zróżnicowaniu. Natomiast nie może być takiego ujednolicenia, jak jest, jak jest w tej chwili, że wszyscy płacą za e, takie duże pieniądze, większe niż w spółdzielniach, większe niż w wspólnotach. To żeby to było jasne, że płacą za tak marne warunki życia. W każdym województwie jest inaczej i samorządy w znakomitej większości robią w ten sposób, że nie odnoszą się do rzeczywistych kosztów, nie odnoszą się do tego, co dzieje się w tych lokalach, tylko do tej stawki i mówią, no właśnie się dowiedzieliśmy, że stawka odtworzeniowa wynosi dziesięć złotych, no to trzeba podnieść czynsze do dziesięciu złotych. To jest, to jest absurdalne w ogóle podejście, bo ta stawka odtworzeniowa jest wynikiem wcześniejszej działalności tych samorządów.
Mhm. Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.